Sound and Grace, Filip Lato. Jeśli Państwo myślą, że to było optymistyczne brzmienie, to proszę teraz posłuchać Radia Katowice. Będziemy mówić bowiem o organizowanym przez Dąbrowską Fundację Wygrajmy Razem konkursie Piosenki Radosnej. To konkurs dla artystów z niepełnosprawnościami. Warunkiem zgłoszenia udziału w tej inicjatywie było nagranie jednego utworu w języku polskim, który, jak podaje regulamin, powinien mieć radosny i optymistyczny wydźwięk. No, w myśl nazwy konkursu radosnego. Z uczestnikami, między innymi Zuzanną i Rokiem Mulec, którzy mimo że są osobami niewidomymi, mają na swoim koncie już liczne sukcesy tworząc muzyczny duet, rozmawiała nasza reporterka.
Moja przygoda ze śpiewaniem zaczęła się chyba dosyć prozaicznie. Byłam po prostu w zespole dla dzieci w Żyrardowie, w moim rodzinnym mieście, i pewnego dnia pani prowadząca wysłała mnie na festiwal.
A jeśli chodzi o początki naszego duetu, to chyba, no chyba w dwa tysiące trzynastym po świętach, kiedy ze Słowenii za pierwszym razem przyjechałem do Polski, do Zuzi i siadałem przy pianinie, no i zaczęliśmy śpiewać Cicha noc w czterech językach i potem jeszcze co tam różne rzeczy, no nie? No teraz jesteśmy małżeństwem i tak się składa, że jesteśmy oboje zainteresowani muzyką i kiedy się potrzebujemy, to robimy coś razem.
Jak dobrze wstać, skoro świt, jutrzenki blask duszkiem pić, nim w górze tam skowronek zacznie tryl. Jak dobrze wcześnie wstać dla tych chwil.
Konkurs Piosenki Radosnej. Dlaczego właśnie taki tytuł?
Konkurs Piosenki Radosnej, dlatego że został ogłoszony pierwszego dnia wiosny. No a wiosna, jak wiemy, jest taką porą roku, kiedy wszystko budzi się do życia, mamy coraz więcej słoneczka, wszystko wokół się zieleni, ptaszki zaczynają śpiewać. Jesteśmy po prostu bardziej radośni.
Łukasz Baruch, prezes Fundacji Wygrajmy Razem, organizator konkursu.
No i chcieliśmy właśnie to podkreślić w tym konkursie. Chcieliśmy, żeby te piosenki, które będą śpiewać potencjalni uczestnicy konkursu, też były piosenkami radosnymi, optymistycznymi.
Do kogo skierowany jest konkurs?
Konkurs był skierowany do utalentowanych wokalnie młodych osób w wieku od piętnastego do trzydziestego roku życia z orzeczonym stopniem niepełnosprawności, dlatego że Fundacja Wygrajmy Razem, jej głównym celem jest wspieranie aktywności osób z niepełnosprawnością w różnych dziedzinach kultury i sztuki.
Natalia Siekierka, uczestniczka z Katowic.
Zdecydowałam się na udział w konkursie, ponieważ w obecnym czasie radość i optymizm są nam bardzo potrzebne, a poprzez swoje nagranie chciałam też zarazić słuchaczy swoją energią i uśmiechem.
Chociaż raz sobą bądź na tyle, by pokazać, na co cię stać.
Konkurs składał się z paru etapów, natomiast jury do finału wybrało sześciu uczestników. I finał rozstrzygany jest poprzez głosowanie publiczności, więc dużą radość sprawiły mi miłe komentarze i zmotywowało mnie to też do dalszej pracy, do śpiewania, do nagrywania kolejnych piosenek i udostępniania ich w sieci.
To pierwsza taka inicjatywa?
To jest pierwszy projekt, który realizujemy całkowicie w sieci, dlatego że do tej pory projekty, które realizowaliśmy, odbywały się z udziałem publiczności, czyli koncerty, konkursy również, no ale z racji pandemii no, musieliśmy z tego zrezygnować. Przede wszystkim zależało nam na tym, żeby poznać nowych ludzi śpiewających i dzięki temu, że ten konkurs odbywa się w sieci, cieszy się dużą popularnością, no to nie tylko my usłyszeliśmy o tych osobach, ale także wielu odbiorców, obserwatorów.
Trzeba mi wielkiej wody, tej dobrej i tej złej, na wszystkie moje pogody, niepogody duszy mej.
Finał tego konkursu będzie miał miejsce siedemnastego maja, około godziny jedenastej opublikujemy wyniki, wtedy zliczymy wszystkie głosy.
Uważam, że pomysł na konkurs piosenki właśnie radosnej był bardzo trafiony, bo dał uczestnikom wiele zabawy, a odbiorcom nadzieję na lepsze jutro.
Dopóki życie trwa, póki życie trwa.
To nagranie przygotowała reporterka Radia Katowice Katarzyna Herbuś, która prosiła mnie, żeby dodać, że utwory artystów dostępne są na profilu facebookowym i kanale YouTube'owym Fundacji Wygrajmy Razem.